Cześć, mam na imię Marta, bardzo się cieszę, że jesteś tutaj ze mną. Tutaj w przepięknej przestrzeni Centrum Nauki i Techniki w Łodzi, a dokładnie znajdujemy się w hali maszyn. Dzisiaj chciałabym zaprosić Cię na krótką e, praktykę rozluźniania, stretchingu, e, tak żeby Twoje ciało odpoczęło, fajnie popracowała, popracowało. Spokojnie możesz wykorzystywać tą praktykę po swoim treningu albo zupełnie jako osobną jednostkę treningową. Daj swoje kolana troszeczkę szerzej, a stopy połącz dużymi palcami i przejdź do pozycji Child Pose z body artu i na chwilkę zostań, aby wydłużyć plecy, rozciągnąć. Twoje pośladki pchają w tył, a dłonie mocno w przód. Oddychasz sobie spokojnie i miarowo. I teraz przez okrągłe plecy wyjdź do przodu, chwilkę zostań i prostymi plecami wróć w tył. Przez okrągłe plecy wyjdź w przód, mobilizacja kręgosłupa. I z wdechem do tyłu siadasz daleko. Jeszcze dwa razy. Wydech. Wdech i wydech. Z kolejnym razem zostań z prostymi plecami z przodu. Otwórz raz jedną stronę, raz drugą stronę klatki. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Jeden. Wyciągnij prawą rękę w przód, kciukiem do góry i pchnij pośladki w tył, lekko skręcając klatkę piersiową. Wróć. I druga strona, kciuk do góry i pchnij biodra do tyłu. Tak jest. Poczuj rozciąganie boku ciała. Wydech. Z wdechem wydłużaj, wyciągaj. I z wydechem wróć jeszcze po jednym razie. Ostatni raz. Bardzo dobrze. Zostań teraz w tej pozycji, w której byłyśmy na początku. Sięgnij rękoma w przód i powoli przejdź swoimi rękoma na jedną stronę maty. Barki kieruj w stronę podłogi. Możesz oprzeć głowę o ramię. Zatrzymaj chwilkę.
Bardziej teraz ciągniesz przeciwnym pośladkiem w dół, w tył. I wróć do centrum, przejdź na drugą stronę, sięgnij daleko ręką i barkiem w stronę podłogi. Wróć do centrum, przenieś ręce w przód i teraz wejdź na opuszki palców i pchnij klatkę w dół, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Teraz oddal z tej pozycji barki od uszu. Pchaj pośladkami w tył. Tylko opuszki palców są na macie. Ok, przyklej całe dłonie, wyjdź do przodu i teraz daj swoją prawą stopę, prawą nogę do przodu, a lewą daj w tył. Delikatnie poruszaj swoimi biodrami. Generalnie Twoja stopa powinna być jak najbardziej z przodu. Pobujaj swoimi biodrami z boku na bok, szukając takiego miejsca, gdzie poczujesz rozciąganie w biodrze. Oddal barki od uszu. Staraj się pępkiem schodzić coraz niżej. Oddychaj. Jeśli wszystko jest w porządku, być może oprzesz swoje łokcie na macie, a być może całkiem rozluźnisz i położysz również czoło. Najważniejsze jest to, żeby pracować pępkiem do dołu, a nie klatką piersiową tylko i wyłącznie. Wydłużaj plecy i poczuj, jak z każdym kolejnym wydechem Twoje ciało, okolica biodra rozluźnia się bardziej. I wróć na całe dłonie. Otwarta klatka i teraz popatrz. Zegnij nogę z tyłu i chwyć kostkę tak, aby przyciągać piętę w stronę pośladka. Natomiast jeśli ciężko jest zrobić to w tej pozycji, to zawsze możesz usiąść pośladkami na macie i zostać tutaj. Ty decydujesz.
W którym miejscu będzie dobrze. Powolutku odłóż nogę. Odłóż też prawą do lewej i przenieś lewą nogę w przód jak najdalej. Prawa daleko do tyłu, delikatnie pobujaj biodrami. Rozluźnij okolice biodra, poszukaj swojego odpowiedniego miejsca właśnie w tym ustawieniu. I zatrzymaj mniej więcej, kiedy biodra są w jednej linii. Spróbuj odłożyć jeden, drugi łokieć, a być może też czoło na dłoniach. Powolutku wróć i chwyć swoją prawą kostkę, przyciągając piętę do pośladka lub, jak będzie taka potrzeba, usiądź i dokładnie to samo zostawiasz w tej pozycji. Ty decydujesz, która jest dla Ciebie optymalna na dzisiaj, w której czujesz to rozciąganie, ale też czujesz, że możesz przede wszystkim chwycić nogę. I powolutku odłóż, ok? Usiądź wygodnie. Siad prosty, rozkroczny. I teraz w siadzie prostym, rozkrocznym potrzebujemy prostych pleców. Jeśli nie możesz wyprostować pleców, to zegnij kolana. Wyciągnij jeden pośladek, wyciągnij drugi pośladek. Kolana mogą zostać lekko ugięte. Palce naciągnij na siebie. Chwyć teraz, jeśli sięgniesz, to palce stopy, a jeśli nie, to łydki. I teraz pchnij mocno klatkę w przód. Głowa zostaje przedłużeniem kręgosłupa. I trzymaj chwilkę. Naciągaj palce na siebie, rozciągając też łydkę przy okazji. Spokojnie oddychaj.
I teraz palce stóp idą bardziej w przód, a ty zaokrąglasz plecy, rozluźniasz grzbiet i chowasz się. Tutaj jest dla mnie ważne, żeby ciągnąć bardziej pępkiem w stronę kolan, a nie głową w stronę kolan. Z każdym kolejnym oddechem rozluźniaj się bardziej. Każdą z tych pozycji staramy się utrzymać, przytrzymać około trzydziestu, co najmniej trzydzieści sekund, żeby to miało sens, żeby mięśnie zdążyły się rozluźnić i żeby przynosiło to efekt. I powolutku, pięknie, kręg po kręgu wyjdź w górę. Przesuń się tak, aby powoli odłożyć plecy na matę. Neutralny kręgosłup, rozluźnione barki. Przełóż ręce do boku i poprowadź kolana raz na jedną, raz na drugą stronę. I zatrzymaj z prawej strony. Prawą stopą dociśnij swoje kolano bardziej, ręce daj szerzej i nie odrywaj barków od maty. Powolutku przejdź na drugą stronę kolanami. Barki zostaw przyklejone i lewą stopą dociśnij prawe kolano do maty, do podłogi. Oddychaj spokojnie. Rozluźniaj się. Twój oddech Ci pomaga w tym rozluźnieniu. I wróć, zegnij kolana. Chwyć po zewnętrznej stronie swoje stopy. Przyciągnij kolano do klatki piersiowej, delikatnie pobujaj z boku na bok, rozmasowując plecy. Super.
I przyciągnij ugięte kolana, pobujaj i rozbujaj tak, aby usiąść w siadzie prostym, rozkrocznym tym razem. Wyprostuj swoje plecy i znowu wyciągnij jeden pośladek, drugi pośladek. Przejdź do jednej nogi, przemaszeruj rękoma, zbliżając bardziej pępek, a nie klatkę piersiową. Siedzisz na obu pośladkach, oddalasz barki od uszu i trzymasz. Teraz po chwili chwyć przeciwną ręką łydkę po zewnętrznej stronie, być może również stopę. Druga ręka idzie w tył i teraz przyciągaj bark w stronę kolana, lekko zaokrąglając plecy, rozpychając łopatkę. Rozszerzasz miejsce między łopatkami, rozluźniasz je, tam jest bardzo często właśnie wszystko posklejane, więc teraz daj odpocząć temu miejscu. I wróć do centrum. Bardzo dobrze. Przejdź na drugą stronę, przemaszeruj rękoma. Pępek w stronę uda. Przeciwna ręka po zewnętrznej stronie, druga w tył i przyciągaj. Tak jest. Dziękuję bardzo. Prościutkie plecy. Chwyć rękoma z tyłu podłogę, połóż je na podłodze, oddal barki od uszu i otwórz klatkę piersiową. Delikatnie półkola przez przód. Jedna, druga strona. Delikatnie z szyją, bardzo delikatnie. I skrzyżuj swoje nogi. Tak jest. Weź głęboki wdech, unieś ręce góra i z wydechem rotacja w prawą stronę. Obie dłonie na podłodze, jedna z przodu, druga z tyłu. Odpychaj się, wydłużaj plecy, wyciągaj czubek głowy do sufitu. I wdech. Z wydechem druga strona. Odepchnij się, wyciągnij, wydłuż. Prostuj.
Wdech. Połóż ręce na kolanach, otwórz klatkę, wdech z wydechem. O, zaokrąglij, rozluźnij. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Z kolejnym wdechem ręce góra. Połącz ze sobą na chwilkę. Zamknij oczy, zostań jeszcze ze swoim oddechem. Zwróć uwagę, czy jest Ci lżej po tych ćwiczeniach, czy jeszcze jest coś, nad czym chciałabyś popracować, w którymś ćwiczeniu zostać dłużej. Bądź uważna na sygnały wysyłane przez ciało. I głęboki wdech, góra. Wydech. Z uśmiechem na twarzy jeszcze raz wdech. I bardzo dziękuję, brawo. Dziękuję za wspólną praktykę. Korzystaj z niej jak najczęściej. Tak jak powiedziałam na początku, możesz wykorzystywać te ćwiczenia po każdej, po każdym treningu, po którym się znajdujesz, albo traktować jako osobną lekcję. E, jeśli potrzebujesz konkretnego planu działania, wyzwań, zapraszam na moją stronę, platformę online marta gorąca kropka p l. Do zobaczenia.